Witam, nie było mnie słychać, więc powtórzę jeszcze raz. Kto ma życzenie, to dziś w Grudziądzu o godzinie 12 rozpocznie się protest przeciwko brutalnemu zachowaniu się jednemu z tamtejszych policjantów, który skakał po Wojtku Kluczniku, przepraszam, najmocniej Wojtku Kluczniku, chłopaku, który był zakuty w kajdanki i jak się okazało był niczemu niewinny, bo nawet nie został ukarany mandatem karnym. Więc chciałbym, żeby pan komendant miejski policji poszedł sobie już do domku, podał się do dymisji, bo my takich policjantów w Polsce nie potrzebujemy i temu ma służyć ten protest. Zobaczymy, czy skuteczny, ale Stonoga będzie tak długo głaskał pana komendanta miejskiego policji, aż sam odejdzie. Na razie i do zobaczenia, pozdrowienia dla normalnych policjantów, którzy służą nam, społeczeństwu. Nie pozdrawiam natomiast tych, którzy biją to społeczeństwo, przekraczając swoje obowiązki. Trzymajcie się, do zobaczenia w Grudziądzu już za 2,5 godziny.